Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zeskanować kod QR na telefonie OnePlus 15. Aby zeskanować kod QR, możemy przejść do aplikacji naszego aparatu, następnie wybieramy sobie trzy kreski i przechodzimy do ustawień. Następnie będziemy musieli zjechać w dół, gdzie mamy tutaj opcję kod QR. Ona musi być włączona. Teraz jeżeli wycelujemy w jakiś kod QR, będziemy mogli go od razu zeskanować. Tu nam się wyświetli taka informacja, że możemy przejść do tego, co kryje nasz kod QR. Drugim sposobem jest użycie tak jakby systemowej aplikacji do skanowania kodów QR. I tutaj będziemy musieli otworzyć centrum sterowania, następnie poszukać zakładki kod QR. W ten sposób ona wygląda. Jeżeli jej nie mamy, musimy nacisnąć sobie ołówek. Ja ją sobie na chwilę usunę. Teraz w lewym górnym rogu wybieramy plusik i tutaj szukamy właśnie tej opcji skanowania kodów QR. Naciskamy ją. Możemy ją przestawić w jakieś inne miejsce, żeby nam było wygodniej z niej korzystać. Dajemy gotowe w prawym górnym rogu i teraz możemy już sobie ją wybrać. Teraz odpala nam się taka googlowska aplikacja do skanowania kodów QR. Tu musimy wycelować naszym kodem QR. Możemy też włączyć latarkę, jeżeli jest ciemno, wyłączyć ją, jeżeli jej nie potrzebujemy, lub możemy też wybrać skanowanie, przepraszam. Możemy też wybrać skanowanie ze zdjęcia, gdzie wybierzemy jakieś zdjęcie, na którym znajduje się kod QR. Jeżeli będzie on niewyraźny lub go nie będzie, wyświetli nam się informacja, że nie znaleziono żadnego kodu QR. Natomiast jeżeli będzie on widoczny, telefon go sam automatycznie odczyta i pozwoli nam przejść do tego, co właśnie ten kod QR kryje. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!